I część czwarta, panie Krzysztofie. Bodajże.
Tak, część czwarta.
Co robimy dalej? Z tym miąskiem.
Przerzucam wszystko, grzybki, cebulkę i ten czosnek do garka. Odstawiam patelnię. Dolewam oleju jeszcze więcej. I będzie na oleju to robione. Wody nie będzie.
Zmieści się to? Za duża ta kura była chyba.
Za duża, ale to nie jest. Dolejemy jeszcze oleju troszeczkę. Wystarczy na razie. Zamykamy i niech się tuszy.
I cóż, pozdrowienia.
I szanowny Państwu, chciałem przekazać tutaj miejscowości dla widzów z Kolna pozdrowienia
Dla Emila, dla Ani i dla Pawła.
dla Emila, dla Pawła i dla
Ani.
Jak?
Ani.
Ani. Z całego serca przesyłam noworoczne pozdrowienia.
Dziękujemy.
Życzę dla was i dla rodziny waszych zdrowia, szczęścia, wszystkiego najlepszego, pomyślności w 2018 roku. A żeby Bóg Wszechmocny, co chcecie, żeby wam się spełniło. Szczęść Boże dla was.
Również dziękujemy nawzajem.
No,
Jaki plan dalej?
No, tu już dalej się, musi się to tuszyć się. Jak trzeba, to olejku się doleje się, bo na oleju będzie, nie będzie wody. Po mojemu będzie po warmiańsku. Ale teraz dalej musicie zgadnąć. No.
Kura, kura.
Nie. Zero.
Kogut.
Kogut może.
Co?
Kogut może.
Zero.
Gęś nie.
Co?
Gęś.
Zero.
Indyk.
Zero. Magdzia. Magdzia. No.
Magdzia, ile? Co to?
Koń.
Z kopytami.
Tylko taki malutki.
Nie, koń z kopytami, tak? Meksykano, tak? Nie, zero.
Ja żartuję teraz oczywiście.
Zero. No, Magdzia. Twoja interes. Twoja interes. No.
Magdzia.
No.
Nie wiem, Magdzia.
Ja pytam.
Nie, nie zgadniemy.
O Jezu, Jezu, aż głowa boli mnie, zasądziała i boli. Powiem tak, po raz ostatni. Pytam, to jest narzeczony? To jest narzeczony czy nie? To ja pytam się tak. To jest narzeczona?
No, może niedługo.
Głośno odpowiedz.
Może niedługo.
To teraz ja przychodzę do jej. Nie uciekaj, Magdzia.